Witajcie, witajcie w kolejnym odcinku zagrajmy w Brawl Stars. Dziś możecie zobaczyć, że coś, no kupiłem sobie cały karnet zadymiarski. Tak, kupiłem sobie po prostu karnet zadymiarski. Tak normalnie, po prostu kupiony karnecik. Więc dzisiaj sobie poopeningujmy ten cały ten karnecik. Naprawdę jestem mega zadowolony, że w ogóle mogę takie coś otwierać. Uff, no i tak, dzisiaj odblokuję też romantycznego zadymiarza, jakim jest Cordelius. Może najpierw sobie kredyty i te takie błyskotki, wiecie, tego typu rzeczy najpierw podbieram. I widzicie, tu się też automatycznie kredyty do P A M zbierają, co jest dla mnie naprawdę dobre. I spray! Nowy spray z karneciku, no oczywiście, jak, jak nie może być karnetu bez sprayu. I tu, kurde, kolejny. I nowy zadymiarz Cordelius, ale do Cordeliusa jeszcze, słuchajcie, dojdziemy. Aby dzisiaj przywitać nową zadymiarę od razu na moim koncie. Nową zadymiarę, jakąś spamka. Zobaczcie, kogo tutaj przywiał na moje konto. Pam. Świetnie. Teraz też na moją pierwszą legendę na tym koncie. Słuchajcie, ludzie, a ja tu biorę kruczka. Kruczka dzisiaj. Kru... I słuchajcie, tu mam jeszcze, mam jeszcze siedemdziesiąt razy, więc sobie odbiorę do kruka. Słuchajcie, no to teraz czas na pozostałe nagrody odbieranie. Ale myślicie, no i słuchajcie, dobra, ja sobie podbieram te. Słuchajcie, jestem mega pod... Nie mogłem się doczekać tego dnia, aż kupię sobie ten cały karnecik zadymiarski, Cordelius i te inne zadymi... i tych, i tych innych zadymiarzy. Słuchajcie, i udało mi się odblokować Pamkę. Słuchajcie, teraz czas na legendarną postać. Muszę zebrać, ale to może jeszcze sobie to i co? Dobra, nowa odznaka do Cordeliusa i słuchajcie, zobaczcie. Kurde, co tu się stało, a więc słuchajcie, jesteście na to gotowi, jeśli tak, to łapeczkę w górę, a teraz biorę nowego zadymiarza chromatycznego, Cordelius. Ogro-, ogrodnik i opiekun zaczarowanego lasu. Ma obsesję na punkcie grzybów. Grzybów i jest wrogo nastawiony do nieznajomych. Wow, dobra, teraz jakaś wkurzona emotka. Uśmiechnięta emotka. Taka rzadka emotka. I taka hu, epicka emotka. Wow, ludzie. Czy myślicie? No, i czterdziestka zadymiarzy wbita. Najnowsza Pamka, Pamka tutaj jest oraz no nie kto inny jak Cordelius. I od razu jest ta misja wygrać z nim tryb bitew.
To tak, bo jeszcze właśnie w tej... Ale słuchajcie, to nie koniec. Skiny! Czas na skiny, słuchajcie. Dobra, najpierw openinguję tego skina, słuchajcie. Tego potężniaka, słuchajcie, tego El Primo mega chciałem. Słuchajcie, go dostałem po prostu. Smoczy El Primo zielony, naprawdę dzisiaj jest jego... Dzisiaj jest przecena. Okej. I nawet jeszcze jest z niego fajna odznaka. A, a ciebie to... Słuchajcie, jeśli... No, ciebie też mogę sobie kupić. Yy, czekaj, on jest za błyskotki? On powinien być za błyskotki. Ten skinek, ale dobra, przejdźmy do bardzo rzadkich skinów. I też jakiegoś kupmy. Przecież myślałem nad tym tikiem, lecz na Krampusem Ashem też myślałem. Ale, ale tak, stąd spam. Wakacyjna Pam na pewno jej nie kupię z obrzydliwym skinem. I zombie mogłem sobie kupić, szczerze. <clears throat> A więc słuchajcie, chyba na mój wybór padnie ten piękny królewski... Albo nie, bo nie jest taki super czadowy. Pan, ten pan P też całkiem ciekawie wygląda. Czy może kolejny skin do El Primo? No nie, bo El Atomico do mnie nie przemawia, tak szczerze. Krampusem Ashem też bardzo mało gram. Więc myślę, że wezmę Świetlika Rico. Świetlik Rico, witaj na moim koncie w Brawl Stars. Bardzo lubię skiny z sezonu Biokopuły. Napiszcie, jaki jest, was, jaki jest wasz ulubiony sezon. A tymczasem Świetlik Rico odblokowany. Bardzo fajnie jeszcze. Napiszcie, jaki jest wasz ulubiony sezon, bo ja szczerze Biokopułę bardzo lubię. Zaraz wam już pokażę Biokopułę. Biokopuła, no właśnie, doktor Edgar, pan Much. Takie właśnie są bardzo ładne tutaj skinki, takie, takie mutacje. I słuchajcie, może, jeśli on jest za błyskotki, jeśli ten już jest... Co? Kurde, za dzień będzie. Za dzień, nie wiem, czy mi się teraz właśnie nie opłaca choć go doładować sobie jeszcze te gemki. Gemy się... Ale nie wiem, czy warto teraz doładować sobie gemy na tego skina. No. Myślę, że nie, skoro za... jutro będzie ten skin, to warto poczekać, chyba że kupię sobie innego rzadkiego skina. Czy jest jakiś rzadki skin, którego jakoś mega chcę? Nie. Więc słuchajcie, skoro już odblokowałem cały karnecik, tutaj to wszystko jest odblokowywane. Ponad potestujmy zadymiarzy. Może najpierw Pamkę przetestujmy.
Ona jest bardzo hapekowa, ale ja sobie ją, słuchajcie, pozwólcie, że ulepszę, bo skoro mam już tyle monet, to myślę, że nie, nie można sobie odpuścić leczenia Pam. Oczywiście ja tutaj jest zbieranko jeszcze do kruczka. I słuchajcie, teraz zostawcie łapkę, zanim ja przetestuję Pamkę. Macie na to trzy sekundy. trzy, dwa, jeden. No dobra, nie musicie zostawiać, ale słuchajcie, jestem tak zadowolony z tego karnetu. I zaraz zobaczymy, czy Pam nie jest dobrą zadymiarą. Testowałem ją już, ale szczerze takiej Pamki w akcji nie zobaczyłem. Bo co, gram na trybie solo. Gram bez dźwięku, bo nie chcę, żeby mój dźwięk został zagłuszony. Siedzę w łazience tutaj. Dobra. O, dobra. Właśnie siedzę w łazience. Kiedy to nagrywam, to siedzę w łazience sobie. Po prostu, żeby mieć ciszę do nagrywania. I tutaj teraz właśnie bardzo fajnie, bo nikt nie chce się bić ze mną. Tylko najgorsze jest, właśnie jest to najgorsze, bo chciałbym przetestować wam bitwa. Dobra, dobra. Tylko że ona nie jest taką dobrą bitewną zadymiarą. Ona jest właśnie taka lepsza pod takie mapki drużynowe. Dobra. Jest! No, jego... No, zaraz chciałbym też przetestować jej ulta. No, czyli to jest taka statywka, która mnie leczy. Jak tylko jestem w jej zasięgu, to ona mnie jakby tak leczy. <clears throat> Mm, dobra. Czyli tak, to, to, może to nazwać statywką, ale jak chcecie, no to jest taka apteczka, apteczka, apteczka. Nazwijmy to po prostu apteczką. Tylko ja wiem, nazwijmy to apteczką i szczerze, Pamka nie jest taką złą zadymiarą. Fajnie się nią gra. A tak to rzuca takimi... Mm, takimi, jakby to wam wytłumaczyć, tak na... Uuu, mówię wam. No metalem, po prostu metalem rzuca, słuchajcie. Metal, to jest metal. Możecie mi wierzyć na słowo, że to jest metal. Jak nie chcecie, to... No to jest metal po prostu, no. Złomoburza, no to jest złom, okej. Dobra, to jeszcze teraz czas ulepszyć sobie Cordeliusa. No też jakąś mega mocną tą. O kurde, na gadżety go sobie tam i od razu... Skoro tak, to ja chcę sobie kupić ten trujący grzybek. Tak to działa. Bardzo fajnie. Gadżecik. A skoro już go kupiłem, to czemu by sobie nie zrobić jeszcze testingu jego z gadżetem, testowania. On naprawdę mnie, jak go testowałem, to naprawdę zaskoczył mnie, jaką on ma w sobie potęgę. Szczerze, ja po raz pierwszy gram w tym zadymiarzem na jakimś oryginalnym game'ie.
Tak tylko sobie testowałem i zobaczcie, i zobaczcie, ile te grzyby zadają. Są dwa potężne grzyby, zobaczcie. Po tysiąc tutaj już, jak mam jednego Qsa. Mają mały zasięg, właśnie to są, jest trochę słabe, że mają mały zasięg, ale no Cordelius jest niesamowicie potężny. Zaraz te dwa grzyby i jego ult to jest taki, że po prostu jesteśmy sami, jestem sam z jakimś przeciwnikiem, o na przykład z tą B i tylko ona jest i ja. I nikt inny, jakby nic wtedy nie ma, tylko o, już wielkie starcie. Ja może sobie jeszcze pozbieram cubesy, bo nie wiem, to <coughs> ktoś mocny, ktoś mocny. Słuchajcie, napiszcie w komentarzu, czy macie ym, czy macie właśnie Cordeliusa. Jestem ciekawy, czy ktoś jeszcze ma Cordeliusa. Dobra, zrobię sobie takie versus z nim. Ej, przetestuj. A, nie mo- to jest kraina cienia. Dobra, jeszcze bardziej. Kurde, chciałem to przetestować, ale ten gadżet, ale ten gadżet mogę wam też później przetestować. <coughs> Fajny zadymiarz. Szczerze, bardzo fajnie się nim gra. Dobra, słuchajcie, dobra. Jeszcze trochę pograjmy tymi zadymiarzami. A wy powiedzcie mi, jaka jest wasza ocena ty, tych zadymiarzy? Ile im dajecie? Ile na dziesięć? Jestem bardzo ciekawy. Słuchajcie, ja muszę zaraz niestety kończyć ten odcinek, ale jeszcze może spróbuję dograć tę grę Cordeliusem. Właśnie te grzyby bardzo mi się podobają i w ogóle, że ja go sobie od razu ulepszyłem, więc on oryginalnie tyle nie zadaje. I o, taka mi, o, Leon tam jest, Leon, Leon, napiszcie w komentarzu, napiszcie w komentarzu, czy macie Leona, bo bardzo bym chciała, ale zdałem sobie sprawę, że chyba Kruk jest lepszy. Napiszcie w komentarzu, kto według was jest lepszy. Kruk, dobra. Szkoda, że te grzybki właśnie mają mały zasięg. Jakby miały trochę większy, to Cordelius byłby niepokonany. Dobra, o! I zobaczcie, on teraz, i on teraz, dobra, ona, dobra, poczekajcie. Poczekajcie, ja spróbuję jej nie, za, nie zabijać, tylko dać jej właśnie to i nie może teraz atakować, zobaczcie, nawet. I dobra, na ile to trwa? I trochę, trochę słabe to. Yy. Właśnie to jest też dobre, bo na przykład przeciwnik nie może sobie wtedy wziąć yy, tych kostek, tych kostek mocy. Wiecie, o co chodzi. I dobra, kolejna ranga jest na Cordeliusie wbita. No. <coughs> Słuchajcie, myślę, że jeszcze starczy mi czasu nagrywania.
Okej, okej, dobra, poczekajcie. Słuchajcie, kurde, no te grzyby są naprawdę fajnie, tylko jeszcze jakby ten gadżet tak dłużej trwał, to szczerze. Kurde, byłby niepokonany, bo szczerze, sam jest niepokonany, bo ma, no ma tyle aż życia, naprawdę, to jest mega ogromna ilość. Dobra, Dynamike. Dobra, chodź Dynamike'us. Ło! Nani! Nani potężna zadymiara, ale jak się... No, dobra, tutaj to nic... Dobra, chciałam ją złapać w tą moją pułapkę. W pułapkę, to jest taka jakby pułapka, nie? Piszcie w komentarzu, czy się zgadza. No, dobra, ja daję wam tyle do pisania, bo słuchajcie, to jest jeden z moich w ogóle oryginalnie. Przepraszam, że tak, przepraszam, że tak mało nagrywałem. Ale słuchajcie, nie miałam pomysłu, co nagrać. Dobra. Zobaczcie, nawet takiego Franka można sobie łatwo obić tym Cordeliusem. Nawet z, masz, z wielką ilością H P nie ma takiego, nie ma takich, nie ma, nie ma takich jakby, nie ma takiej potęgi, aby pokonać Cordeliusa. Rozumiecie, to on jest takim niezniszczalno niepokonanym zadymiarzem. <coughs> No, dobra, słuchajcie, jeszcze dzisiaj mogę odblokować bardzo fajnego zadymiarza, jakim jest R T. Bardzo bym chciał go, a więc słuchajcie, przedłużamy i, da i dalej gramy Cordeliusem. Słuchajcie, szybko się nim gierki schodzą, więc naprawdę mogę to jeszcze wygrać. A słuchajcie, teraz jest takie coś jak chromatyczny deszcz i co każ-, jakby co każdą grę, zanim ci się nie skończą żetony, masz jakby i masz jakby chromatyczne kredyty. Słuchajcie, jak dla mnie to jest bardzo fajne. Użyteczne. Jak dla mnie bardzo fajnie. A w ogóle, czy mieliście kiedyś legendarnego Stardropa? Bo ja miałem. I dropnąłem epicką odznakę do Broka, jakby co. Jest, no nie jest to zadymiarz, ale... Dobra, nie atakuj. Ło, ło, prawie by mnie rozwalił. Ale mi się udało, przepraszam za takie drobne lagi. Dobra, muszę szybko... Ło, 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 ło. Ło, dobra, to poszło trochę za daleko. Ta bitwa trochę poszła... Dobra, jest już wreszcie. Serce trochę się musiałam na nie naczekać. No szczerze, Cordelius, no... Ja bardzo mi się podoba grając z tym zadymiarzem. Wow, <laughs> ta Angry Emotka. Nie dałem sobie tych wszystkich emotek do niego, bo tam mieć tylko trzy, jak wiecie. Więc wszystkich tych nie mogę. Ła! Dobra. <coughs> Słuchajcie, chyba nie zdążę jeszcze zrobić jeszcze jednej rundki, ale zrobię jeszcze jeden odcinek teraz, a więc słuchajcie. A więc słuchajcie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwonkiem i papa. Pa.